Witam serdecznie wszystkie osoby zainteresowane badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś będziemy rozmawiać o nowiu w Koziorożcu. Mój głos wrócił już do formy. Dzięki waszym ciepłym myślom, dobrym intencjom i pozytywnej energii, którą wysyłaliście w moim kierunku. Serdeczne dzięki wam za całe wsparcie, które otrzymałem. To jest niesamowicie miłe. Skończyła się retrogradacja Merkurego, a ja znów mogę dla was pracować. To robię z największą przyjemnością. Będziemy mówić dziś o koniunkcji świateł w Koziorożcu i zawsze kiedy przychodzi nów, to też rozkładam specjalnie dla was karty po jednej karcie na Patronite dla subskrypcji od pięciu złotych. Tym razem pytanie jest takie, jaki powinien być następny właściwy krok w przypadku waszej kariery? Po jednej karcie dla każdego z dwunastu znaków. Zapraszam, jeśli macie ochotę wesprzeć mnie i moją działalność internetową, to możecie zrobić to na Patronite. A poza tym w najbliższy poniedziałek spotykamy się na Astroseminarium po to, aby porozmawiać o tym, co niesie nadchodzący miesiąc i będziemy patrzeć na wasze kosmogramy osób, które mają słońce w Koziorożcu. Także zapraszam do zobaczenia na Patronite i na naszych specjalnych astroseminariach. A teraz biorę się do pracy i interpretuję kosmogram nowiu. Nów ten wydarzy się jedenastego stycznia, czyli w czwartek, o godzinie dwunastej pięćdziesiąt sześć w południe dla Warszawy. Koniunkcja świateł, czyli spotkanie Słońca z Księżycem, wydarzy się w tym przypadku w dwudziestym stopniu i czterdziestej czwartej minucie Koziorożca. I to jest dla samca Panny, czyli mamy dwa znaki ziemskie. Panna jest skoncentrowana na pracy, Koziorożec to jest kariera, dążenie na szczyt i to, co odpowiada za struktury społeczne. Dużo mamy w Ziemi, bo w Ziemi znajduje się Mars, Księżyc, Słońce, no i jeszcze Pluton. Pluton do końca stycznia znajduje się w Koziorożcu, później przechodzi do Wodnika i pobędzie w Wodniku do września, później znowu wraca na chwilę do Koziorożca i później już na stałe do Wodnika. Więc ten rok jest rokiem przejściowym, gdzie wahamy się cały czas między starym a nowym porządkiem. I ten nów będzie bardzo mocno w klimacie tego, co zawdzięczamy swojej przeszłości i czy możemy oprzeć się na niej w konstruowaniu naszych długoterminowych celów, bo Koziorożec jest władcą czasu. Spokrewniony z nim Saturn odpowiada za to, co było i stawia pytanie, co z tego, co było, może przydać nam się w przyszłości. A Koziorożec chce racjonalnie podchodzić do rzeczywistości i rezygnuje z tego, co jest nadmiarem, balastem. Nie będzie zajmował się spekulacjami, abstrakcjami, tak jak poprzedzający go Strzelec. On chce mieć konkret, który będzie fundamentem, solidnym fundamentem dla długoterminowych planów.
Wydaje mi się, że to jest niesamowicie ważne, aby skorzystać z tej mocnej energii koziorożca, jaka jest w tym kosmogramie, i podejść jak administrator do swojej kariery. Pomyślmy sobie o tym, że nasze życie jest naszym potencjałem, jest naszym zasobem. A co z nim zrobimy, to jest nasza sprawa. Wiele zależy od tego, jak rozpoznamy ten potencjał, jak rozpoznamy aktualną rzeczywistość, czyli na przykład rynek, który mówi o jakichś koniunkturach, tendencjach, z których możemy skorzystać i w ten sposób podnieść sukces, dostając się na szczyt, o który nam chodzi. Pytanie, jaki jest nasz szczyt? Gdzie chcemy się znaleźć? Gdzie chcemy się dostać? Rzeczywistość społeczna ma charakter hierarchiczny. Czy ktoś jest na górze, ktoś jest na dole. W momencie, kiedy Pluton przejdzie do Wodnika, będziemy zastanawiać się, jak to zmienić na dużą skalę jako pokolenie. Pokolenie, które zdaje sobie sprawę z tego, że nie możemy dalej wzmagać eskalacji nierówności społecznych i potrzebujemy w jakiś bardziej sprawiedliwy sposób dystrybuować dobra społeczne. Ale teraz jeszcze tego nie wiemy. Teraz jeszcze nie zaprząta to naszych umysłów tak, jak będzie to działo się w przyszłości. Teraz, kiedy jeszcze Pluton znajduje się w Koziorożcu i a propos tej koniunkcji świateł w znaku odpowiedzialnym za karierę, mamy sobie powiedzieć szczerze i uczciwie, co chcemy osiągnąć. Analizując, podsumowując nasze dotychczasowe osiągnięcia. To jest tak, że otrzymałyśmy i otrzymaliśmy jakiś potencjał od natury w postaci naszych talentów, w postaci naszego dziedzictwa otrzymanego w spadku od przodków i przodkiń. Co z tym zrobimy? Nasza sprawa. My mamy tym zarządzać, my mamy nad tym zapanować. I panowanie polega na prawidłowym rozpoznaniu natury danej materii i wzięciu pod uwagę okoliczności panujących w danym momencie. Mars, odpowiedzialny za działanie, znajduje się w Koziorożcu. Czyli zachęca do tego, aby powściągnąć gniew, złość i agresję i nie rozładowywać afektów już teraz, tak jak podpowiadałby być może instynkt, ale żeby poczekać, aż sprawiedliwość zostanie wymierzona przez właściwe instancje, przez właściwy sąd, który może nie rychliwy, ale sprawiedliwy. Więc zamiast rzucać się na nagrodę pocieszenia już teraz, powiedzmy sobie szczerze, co ma być tym największym dobrem, największą wygraną, największym sukcesem, który chcemy osiągnąć w swoim życiu. I powściągnijmy afekt zdobywania i wymierzania zemsty na rzecz większego dobra. Merkury Będący władcą ascendentu, odpowiedzialny za pracę intelektu, znajduje się w Strzelcu. I to jest dojrzała faza Strzelca, dwudziesty siódmy stopień tego znaku. Więc trzeba mierzyć wysoko, trzeba mierzyć daleko, trzeba kreślić plany, które będą olśniewać swoim rozmachem. Będą inspirować przede wszystkim. Wenus znajduje się na descendencie również w Strzelcu. Więc niech nas pociąga i uwodzi to, co jest dobrem największej skali. I szukajmy partnerów, współpracowników, którzy będą nas motywować do tego, aby stać się najlepszą wersją siebie. Wenus i Merkury są planetami powietrznymi, czyli odpowiadają za intelekt. Będąc w Strzelcu, zachęcają nas do tego, aby odważnie korzystać ze swojego intelektu i z rozmachem wyrażać swoje pragnienia i plany w przestrzeni publicznej. Dzielmy się, dyskutujmy, rozmawiajmy, bo w ten sposób wysyłamy sygnał do wszechświata i wszechświat będzie wiedział, jaką ofertę ma nam złożyć w ofercie. Koniunkcja świateł wydarza się w trygonie do Urana, czyli kolejna planeta powietrzna, która odpowiada za innowacyjność, rewolucję, postęp i zmianę. Wychodzi na to, że w ramach planowania swojej przyszłości dobrze byłoby wziąć pod uwagę to, gdzie chcemy znaleźć się za kilka lat. Czyli zamiast myśleć doraźnie, zamiast myśleć w kategoriach wcześniej wspomnianej nagrody pocieszenia, dajmy sobie czas i weźmy pod uwagę, że ten wielki plan wymaga od nas cierpliwości, determinacji i dyscypliny. Im bardziej wejdziemy w przyszłość z rozmachem, tym pilniej i skrupulatniej musimy realizować ten plan w małej skali, skali każdego dnia. Tutaj wierzchołek szóstego sektora, sektora odpowiedzialnego za pracę z dnia na dzień, znajduje się w Skorpionie. Czyli mamy pracować namiętnie. Tak jakby wszystko zależało od nas. Jakbyśmy nie mieli już nic do stracenia. Ale to będzie możliwe tylko i wyłącznie w momencie, kiedy nakreślimy wystarczająco kuszącą, inspirującą, pociągającą wizję przyszłości, w której mieści się nasze absolutne, maksymalne dobro. Czyli żeby tam dotrzeć, to najpierw trzeba wyruszyć. Ale żeby wyruszyć, to trzeba mieć mapę. I to jest moment kreślenia mapy.
Skorzystajmy z tego, że koniunkcja świateł wydarza się w luźnym, ale zawsze sąsiedztwie z Plutonem w Koziorożcu. To jest y, ostatnia chwila Plutona w Koziorożcu. Chwilę po nowiu księżyc pójdzie dalej i utworzy koniunkcję z... Księżyc utworzy koniunkcję z Plutonem, przepraszam. Zamyśliłem się. Później, e, tydzień później Słońce utworzy koniunkcję z Plutonem również i będziemy mogli poczuć tę pasję, tę siłę, tę namiętność, jaka jest nam potrzebna, aby realizować z dnia na dzień nasz wielki plan. Ale teraz dajmy sobie szansę go nakreślić. I zróbmy to ze znajomością materii, z jakiej zostałyśmy, zostaliśmy wykonani. Tego Wam życzę i tego też sobie życzę. Dogłębnego poznania siebie na rzecz naszej najlepszej przyszłości. Pozdrawiam, cześć.